Witajcie w drugiej części serii przebudowy busa na kampera.
Hej chłopaki.
W poprzednim odcinku rozpoczęliśmy pracę przy wnętrzu, a tym razem zajmiemy się czymś, co wprowadzi do środka zupełnie nową jakość.
I co teraz robimy?
Dzisiaj będziemy wstawiać okna wyposażone w moskitiery i rolety. Dzięki nim w busie będzie nie tylko jaśniej i przyjemniej, ale też zyskamy wentylację, prywatność i ochronę przed owadami. Po drugie są to okna profilowane, czyli mają kształt obły.
I kręcimy puszę tego.
Jednak życie to nie film, więc zawsze się coś musi spierdzielić. Jak to mówią, jest to łatwe, ale nie jest to proste. Ale damy radę, bo kto jak nie my, prawda szefie?
No tak.
No to piątka. Natomiast efekt końcowy przeszedł moje oczekiwania.
I zrobione już okno.
Siemano ludzie na kanale, w którym przerabiamy busa na campervana. Rozsiądźcie się wygodnie, bo zaczynamy część drugą.
I co teraz robimy?
Jak już wiecie z tytułu, dzisiaj będziemy wstawiać okna. Będę robił to pierwszy raz w życiu, więc nieco będę się stresował. Chodźcie teraz ze mną, zrobimy blaszak tour, żeby pokazać Wam, gdzie będą wstawiane.
Kręcimy puszę tego.
Największe okno będziemy wstawiać w tym miejscu. Możemy usunąć tą blachę, ponieważ nie jest ona ważnym elementem konstrukcyjnym, jak chociażby tabelka tutaj. Po usunięciu tej blachy, tutaj wstawimy sobie okno. Drugie okno, które będę chciał wstawić, będzie naprzeciwko, w części sypialnianej. Też usuwamy tą blaszkę i tutaj będzie kolejne drugie okno, które będzie dawało nam światło w sypialni. W kolejnych etapach plan jest taki, żeby zamontować okno w jednych drzwiach, natomiast w drugich będzie zabudowany organizer w miejsce okna. Ostatnie okienko, które chcemy obsadzić, to będzie okno, które będzie kontaktowe z kabiną w środku, czyli przesuwne, połączone ze ścianą kuchenną. A jeśli chodzi o sufit, to w kolejnych etapach prawdopodobnie wleci wentylator dachowy plus fan w okolice wejścia nad kuchnią, a także duże panoramiczne okno nad łóżkiem do obserwowania gwiazd nocą. Dobra, jeśli chodzi o okna, które będziemy montować w naszym busie, zrobiłem research na rynku i zdecydowałem się na kupno okien marki Polyblend. Dlaczego? Z kilku powodów. Po pierwsze cena. Za każdy z nich dałem coś około, nie pamiętam, 1300 zł. Musicie sprawdzić sobie w internecie. Po drugie są to okna profilowane, czyli mają kształt obły, który jest zgodny z profilem nadwozia busa, tak? Nie są to proste szyby. Są przez to lepiej dopasowane, szczelne i generalnie wyglądają dużo lepiej. Może je po prostu zobaczmy. Jest to okno 510 na 700 mm o podwójnej szybie. Jest tutaj tylko naklejka, ponieważ ta szyba jest transparentna, nie jest matowa. Taką właśnie chcieliśmy.
Z tyłu co tutaj mamy? Standardowo trzy zawiasy. Okno jest na siłownikach, czyli można sobie otworzyć. No i to, co najważniejsze mówiłem, właśnie jest profilowane, czyli dopasowane do kształtu busa. Co my tu jeszcze mamy? Fajnym bajerem jest ramka, która wyposażona jest w moskitierę. Od dołu ramka jest wyposażona w roletę maskującą. I co fajne, wykorzystując klips, który łączy dwa elementy, możemy sobie regulować zaciemnienie i część, która ma być zasłonięta moskitierą. Drugie okno ma te same właściwości, jedynie różni się wymiarem 315 na 818 mm i będzie zamieszczone nad łóżkiem po przeciwnej stronie do okna tego największego. Też dołączona ramka wewnętrzna o takich samych parametrach i właściwościach jak w poprzednim oknie. Dobra, zabieramy się za montaż, bo już nie mogę się doczekać. Aczkolwiek przyznam się, że stresuję się jak cholera, ponieważ jest to pierwsze okno, które wstawiam i podobno przy nim jest najwięcej problemu i stresu, a kolejne wlatują już taśmowo. Zapomniałem dodać, że do zestawu dołączone są jeszcze śruby zaciskowe dla samego okna, o tym później, a także listwy maskujące i taśma samoprzylepna. I teraz tak, do obsadzenia okien potrzebna nam będzie na pewno wyżynarka. Dlaczego wyżynarka, a nie inne narzędzia? O tym wspomnę za chwilę. Do wyżynarki będziemy potrzebować oczywiście brzeszczoty do metalu. Przyda nam się też wkrętarka. Do tego mamy uszczelniacz bardzo mocny firmy Sika o symbolu 710. Doradził mi go znajomy, a także widzowie w komentarzach, także dzięki wielkie. Przyda się także klej konstrukcyjny, podobno też ekstremalnie mocny. Oprócz tego przyda nam się albo pilnik, albo jakaś szlifierka mimośrodowa do wyrównania ostrych krawędzi po wycięciu blachy, taśma papierowa, aby nie rysować blachy podczas cięcia. Oprócz tego ołówek, miarka standardowo. Tutaj mamy szlifiereczkę kątową, której nie używamy w tym przypadku. A dlaczego? Ponieważ cięcie szlifierką powoduje mocne nagrzewanie się blachy, przez co ocynk traci swoje właściwości i naraża blachę na korozję. Pozbycie się tego słupka nie było żadnym problemem. 4 zgrzewy i trochę kleju to wszystko, co trzeba było usunąć. Następnie obrysowałem i wyciąłem kształt ramy okna z kartonu z opakowania. Po odrysowaniu krawędzi wzór należy jakoś przenieść na zewnątrz, bo wyżynarka podczas cięcia nie podejdzie na zakrętach. Jest na to kilka sposobów. Ja zdecydowałem się nawiercić cienkim wiertłem narożniki, przenosząc tym samym precyzyjnie wzór cięcia na drugą stronę. Następnie od zewnętrznej strony odrysowałem linie, które wyznaczyły mi odwierty i mamy 4 koliste narożniki. Potem łączę je równymi liniami. W dalszej kolejności całość oklejam taśmą papierową samoprzylepną, aby podczas cięcia nie rysować blachy auta. Obrysowuję raz jeszcze linię cięcia, aby były bardziej widoczne i upewniam się za pomocą miarki, że wszystkie wymiary są zachowane. Dorzucam więcej taśmy i robimy odwiert prowadzący. Później wyżynarka w ruch i idzie jak po maśle.
Wspomogłem się też paskami taśmy trzymającymi blachę w momencie jej odcięcia. I mamy otwór gotowy. Pozbywam się taśmy, pierwsze przymiarki okna i stres na szczęście powoli schodzi, bo wszystko pasuje. Okej, dobra, dziura czy otwór, jak to tam woli, wycięty. Nie ukrywam, że się stresowałem. Nie jest to łatwe, albo inaczej, jak to mówią, jest to łatwe, ale nie jest to proste. Otwór jest, na szczęście wszystko pasuje. Teraz zabieramy się do szlifowania krawędzi i ich zabezpieczenia i o tym Wam za chwilę opowiem. Dobra, jeśli chodzi o zabezpieczenie antykorozyjne, sytuacja wydaje się banalna, można czymś to maznąć, ale jednak banalna nie jest. To, co ja zakupiłem na Allegro, to jest tak zwany Anti-Corrosion Epoxy Primer, czyli dodaje plus 5 do zajebistości, ale po polsku jest to po prostu antykorozyjny czynnik, który trzeba wymieszać z utwardzaczem w proporcji 1 do 1 i właśnie to teraz czynimy. Potrzebna nam do tego będzie miarka i oczywiście jak najbardziej dokładna strzykawka. Tutaj mamy 3 ml, ewentualnie waga kuchenna precyzyjna. Czyli tak jak wspomniałem, żeby miało to ręce i nogi, pobieramy 3 ml produktu epoksydowego i 3 ml utwardzacza, czyli proporcja, wiadomo, pół na pół. Mieszamy dokładnie zawartość i nanosimy naciętą krawędź. Ja użyłem do tego wałeczków higienicznych do uszu, ale może też być jakiś pędzelek czy gąbka. Oczywiście pamiętajcie, aby przed zabezpieczeniem podkładem epoksydowym ciętą powierzchnię oszlifować pilnikiem albo papierem ściernym, tak aby nie pozostawały ostre krawędzie. Podkład epoksydowy jest teraz zaaplikowany i sobie twardnieje, a my wykorzystamy ten czas i stworzymy sobie z kantówki ramkę, która będzie trzymała nam całe okno. Ja wykorzystałem do tego celu kantówkę 3 na 4 cm dostępną w każdym markecie budowlanym. Widać, że podkład epoksydowy nam wysechł, ale żeby nie było za pięknie, bo oczywiście nie może być za dobrze, zawsze się coś musi spierdzielić. I nie wziąłem pod uwagę, wymierzając okna, że tutaj nam będzie kolidować ramka ze słupkiem. Czyli robiąc obramowanie na okno, musiałem w prawym dolnym rogu skorygować trochę swoje plany. Błąd został skorygowany, teraz przyszedł czas na otłuszczenie powierzchni benzyną ekstrakcyjną po to, żeby przykleić, wróć, po to, żeby uszczelnić szybę, ponieważ nie mamy do czynienia z klejem Sika, tylko uszczelniaczem, więc uszczelniamy szybę i obsadzamy ją w ramie. Jeśli wcześniej nie było widać, że okno jest profilowane, tutaj macie na to najlepszy dowód. Blat jest równy.
A okno sobie pięknie faluje, dopasowując się do kształtu busa. I teraz zaczynają się schody, ponieważ pytanie, jaką grubość uszczelniania Sika należy stosować. Jeżeli damy za cienko, może być problem z nieszczelnością. Jeżeli damy za grubo, może być problem z wyciekami. Trzeba to robić oczywiście z wyczuciem, używając do tego pistoletu. Dawkowanie wyjdzie w praniu, ponieważ z tego co słyszałem, usuwanie nadmiaru uszczelniacza jest dosyć uciążliwe. Nanoszenie pierwszej w życiu warstwy uszczelniacza nie ma co ukrywać, robię trochę na oko. Wychodzę z założenia, że lepiej na początek zaaplikować trochę za dużo niż za mało. No i obsadzamy całość. Po drugiej stronie dopasowuję przygotowaną wcześniej ramę i przykręcam do okna śrubami i blaszkami dołączonymi do zestawu. A wygląda to mniej więcej tak. W ten sposób łapię całą ramę po obwodzie. Wszystko wygląda ok, więc natchniony optymizmem działam z drugim oknem. Wiadomo, przymiarka, wycinka, ramka i obsadzenie okna. Wszystko tak samo. Za drugim razem już lepiej mi szło dawkowanie uszczelniacza i byłem pewniejszy siebie na każdym etapie. Dlatego nie bać się, tylko robić, a będzie coraz łatwiej. Od środka na ramę dałem jeszcze wspomniany wcześniej klej konstrukcyjny, który został mi doradzony przez internautów. Naprawdę daje radę. Zakładamy ramkę i skręcamy jak wcześniej. Cała konstrukcja w ten sposób od razu na ścianie się wzmocniła. A więc tak, drugie okno mamy obsadzone. Nie ukrywam, że było to o wiele łatwiejsze niż w przypadku pierwszego okna. Chociażby dlatego, że dokładniej obrysowałem i wyciąłem otwór na okno, a w drugiej kolejności na pewno lepiej dawkowałem uszczelniacz Sika, czyli nie wypłynęło go tak dużo jak za pierwszym razem. Jednak doświadczenie robi swoje. Pierwotnie to okno wyobraziłem sobie, że będzie tutaj, ponieważ jak coś będzie w kuchni robione, to będzie łatwo sobie wyjrzeć podczas przygotowywania dania i zobaczyć na przykład, gdzie biega szef. Natomiast zweryfikowałem te plany, ponieważ wystarczy otworzyć drzwi i w przypadku uchylenia tego okna doszłoby po prostu tutaj do kolizji. No i nie mogliśmy sobie na to pozwolić, dlatego to okno zostaje właśnie w tym miejscu. Dobra, przyszedł czas na usunięcie nadmiaru tego uszczelniacza. A dlaczego uszczelniacz, a nie klej? Uszczelniacz Sika nigdy nie wysycha. Tutaj zawsze pozostanie taka konsystencja gumy do żucia. Dlaczego? Dlatego, że materiał ten musi pozostać elastyczny. Nie może stwardnieć, ponieważ jego elastyczność pozwala na przenoszenie różnych wibracji i przeciążeń podczas jazdy samochodem. Sztywne połączenie w przypadku szyb po prostu nie jest zalecane. I teraz tak, żeby się przygotować do prawidłowego oczyszczenia nadmiaru tej masy, przygotowałem sobie ścierkę, papier toaletowy i takie jakieś specjalne plastikowe coś, żeby sobie ten nadmiar usuwać. Przyda nam się też rozcieńczalnik nitro, ewentualnie benzyna ekstrakcyjna, ale nie ukrywam, że będę się starał używać jej w minimalnym tylko stopniu, po to, żeby rozcieńczalnik nie przeniknął pod okno i żeby po prostu uszczelniacz nie stracił swoich właściwości.
Jest to, nie ukrywam, najmniej przyjemny etap, ale trzeba przez to przejść i warto się do tego przyłożyć, aby okno później nie straszyło niedociągnięciami. I tak to mniej więcej wygląda. Z tym oknem uporałem się w jakieś pół godziny, może 40 minut. Z pierwszym oknem zeszło ponad godzinę. Jest to prawdziwy test dla cierpliwości. Ale co zrobić? Zaciskamy zęby i czyścimy to cholerstwo. Najważniejsze, żeby było szczelne i żeby preparat działał. Ostatnie, co nam zostało, to przymocowanie ramki. Z tego, co się dowiedziałem, są dwie metody przykręcania ramki. Jedna jest taka, że wykańczamy sobie całe wnętrze, włącznie finalnie z gotową ścianą i do ściany przykręcamy sobie ramę. Niektórzy jednak użytkownicy robią tak, że zabudowują sobie ramkę, zanim zrobią ścianę i dopiero na przykręconej ramce zabudowują ścianę, oszczędzając tym samym grubość tej ramki, która nie wypełnia im przestrzeni busa. Ja nie wiem, na którą formę się jeszcze zdecyduję. Wiem, że chcę teraz przykręcić ramę, pomimo że żadnej ściany jeszcze nie mamy, po to, aby pokazać Wam, jak okno w pełni pracuje. Używamy do tego śrub zestawu, 4 sztuki na każdą ramę okienną. Całość wykańczamy zaślepkami. W zestawie są jeszcze maskownice i taśma samoprzylepna, ale wykorzystam je dopiero na dalszym etapie prac budowy campervana. Jeśli wytrwaliście do tego momentu, to dzięki śliczne, że jesteście z nami. Dajcie znać w komentarzu, co byście usprawnili albo zmienili. Głowę mam pełną pomysłów, dlatego widzimy się już niebawem. Cześć!